W Lublinie to szczęście będzie towarzyszyć zarówno panu prezesowi, jak przede wszystkim reprezentacji Polski.
Niektórzy mówili, że przynosiłem szczęście, a drudzy, że przyniosłem nieszczęście, bo dziewczyny, ale dziewczyny są, są i zawsze uważałem, że w siatkówce żeńskiej jest bardzo duży potencjał reprezentacyjny, co było widać na pierwszych igrzyskach w Baku, gdzie dziewczyny zostały pierwszymi wicemistrzyniami Europy. Były to takie małe mistrzostwa Europy i następnie teraz mamy Grand Prix. Ja chciałem podziękować przede wszystkim władzom miasta Lublina za to, że ten turniej będzie rozgrywał się w Lublinie. Dziewczyny w pierwszej fazie World Grand Prix w Puerto Rico i w Argentynie wygrały cztery mecze. Jest to naprawdę niezły wynik. Przyjeżdżały, przyjeżdżają do Lublina w roli faworytek. Mam nadzieję, że Jacek Nawrocki zrobi kolejny krok w stronę powrotu żeńskiej reprezentacji na ten wysoki poziom i mam nadzieję, że Lublin będzie początkiem drogi w tej drabince World Grand Prix. W Lublinie czeka nas dwa mecze. Pierwszy półfinałowy z Puerto Rico, następnie mam nadzieję, że będziemy grali w finale. Faworytem oczywiście turnieju jest Holandia, ale mam nadzieję, że Polska jako gospodarz tutaj postawi się Holandii i ten turniej wygra. I Lublin zapisze się dużymi zgłoskami w sierpniu, pierwszego, drugiego sierpnia, że ta drużyna zdobędzie kolejne punkty w rankingu gwarantowane, bo wiemy wszyscy, że walczymy o to, aby w styczniu dziewczyny z jak najwyższego pułapu w rankingu europejskim startowały w turnieju kwalifikacyjnym do Igrzysk Olimpijskich w Rio. Ja życzę przede wszystkim kolegom z Lublina, żeby to wydarzenie było naprawdę wydarzeniem siatkarskim, jak również eventem pozasiatkarskim, bo wiemy, że siatkówka jest teraz na topie, że przyciąga kibiców. Bardzo się cieszę, że po raz pierwszy też od kilku lat, na dzień dzisiejszy mamy jeszcze prawie dziesięć dni do rozpoczęcia turnieju, a sprzedanych już jest siedemdziesiąt pięć procent biletów na te mecze i to jest dla nas ważne, że hala będzie prawie pełna, a wiadomo jest, jak się gra przy hali pełnej. Dziewczyny zawsze zazdroszczą panom, że przyciągają takie rzesze kibiców, ale mam nadzieję, że wyniki, ten, który wynik został spowodowany w Baku, spowoduje, że kibice z chęcią przyjdą i za, w następny weekend peł, zasz, uszczelnią całą halę Globus, bo z tego co wiem, tak się nazywa i życzę jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia dziewczynom i trenerowi e, Jackowi Nawrockiemu. Dziękuję bardzo.